Dobra, O B S ka mi wyjebało. Przepraszam. Siła wyższa. Bywa. Mm, niestety widzę, że jakiegoś laga łapie F S H U D, niestety.
Lima Papa Romeo two one three, cleared Alpha Tango Golf two four Lima arrival.
Cleared Alpha Tango Golf two four Lima arrival.
Speed brake'i.
Lima Papa Romeo two one three.
Yy, także wracamy, wracamy, moi drodzy.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking.
Lima Papa Romeo two one three, contact Bremen Center one two five decimal one.
We have now begun our descent into Berlin, and we expect to arrive in approximately twenty minutes. The weather in Berlin remains clear with a temperature of
one two five decimal one.
Ja się
Lima Papa
twenty-five
przygotowuję do
Romeo two one three.
degrees Celsius, so we do not anticipate any delays due to weather conditions.
lądowania. Słuchajcie, z symulatorem się nic nie stało. F S H U D się troszeczkę zawiesił i przez to O B S-a ścięło.
Please follow the instructions of the cabin crew as we prepare for landing.
I go wyjebało. No niestety, siła wyższa, ale,
Bremen Center. Lima Papa Romeo
Thank you for your
ale ten,
two one three, Alpha
attention.
symulator działa.
Tango Golf two four Lima arrival.
Szanowni Państwo, z tej strony kapitan.
Passing flight level two five zero, descending to flight level
Wszystko jest ok.
Rozpoczęliśmy już zniżanie do Berlina i spodziewamy się
two three zero.
Wracamy, wracamy.
dotrzeć na miejsce za około dwadzieścia minut.
Lima Papa Romeo two one three, identified.
Pogoda w Berlinie pozostaje pogodna, z temperaturą dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, więc nie
Continue descent flight level one zero zero.
jeden zero zero.
przewidujemy opóźnień spowodowanych warunkami atmosferycznymi.
jeden zero.
Continue descent flight level one zero zero.
Proszę stosować się do poleceń personelu pokładowego w trakcie przygotowań do lądowania.
Lima Papa Romeo two one three.
Dziękuję za uwagę.
Już zniżam. Do Berlinka. Będzie autoland, przypominam. Kurde, szkoda, no niestety. Bywa tak, że wywali panie i nic nie zrobisz. I nic nie zrobisz. Planowane jest siedemnasta zero siedem, czyli dziewiętnasta zero siedem. Dobra. Darek też już zniża. No, no, no. Ja sobie tylko jeszcze zobaczę, czy ja na pewno dobrze ustawiłem. Nie, no tak. Widzę, że piszecie, także jest ok. Zniżam, nie zniżam, on chce dragów troszkę więcej. Damy mu dragów, damy mu dragów. Gdzie ten Berlin? W ogóle dzisiaj bezchmurnie, praktycznie przez całą drogę bezchmurnie. No już, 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 już. Musiałem odpalić jeszcze raz, bo O B S-a ścięło całkowicie. To jest program stream. Od niego wszystko zależy. Jak on zetnie, to już jest koniec, nie? Bardzo często jest tak, że symulator dalej działa, a O B S wywali. Bo jest gdzieś tam przeciążenie. No i tyle. No. Ale już działa, także chociaż do, obej-, do obejrzycie lądowanie.
Mi pokazuje na dziewiętnastą dwadzieścia osiem. No nie wiem, no mi pokazuje na dziewięć. To by za trzy minuty było? Jakoś tak strasznie szybko. Speed brake'i schowam. Co tam na dole jest? To są wiatroki? Wiatroki, tak się. Dobra. O, tam już jest chyba Berlin. Dzięki, dzięki. Marcin, teraz to już wiesz, teraz to i tak się odcinek podzielił na dwa, więc trudno, no, bywa. Jednak chcę, żeby go wspomagać tutaj na tych dragach. Ale dzięki, Marcin, dzięki jak zwykle. Doceniam wasze, wasze zaangażowanie. Yeti, okej, u mnie czas na catering. Spacer z pieskiem, ja już byłem. Z pieskami już byłem na spacerku. Ogarnąłem, jeszcze byłem w sklepie. Jeszcze twarożek był zajebisty, także... Dobra, spoko Yeti. No dobra, dzięki, pozdro. Nie, nie, no Marcin, oczywiście, bardzo dobrze zrobiłeś. Bardzo dobrze zrobiłeś. Dobra, ja sobie klapki już wyrzucę, jedynki. Autobrake medium. Lądowanko będzie na... Ja spróbuję teraz już rzucić na dwa. A nie, na razie jest jedynka, dwójka. Musi być chyba aktywna faza lądowania. Jeszcze zobaczymy init F, konfiguracja.
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co, co, co to się stanęło?
Nie no, Retim oszalał już dzisiaj. No, no co za chłop, no.
Retim, sto złotych. No dobra, pół tausena lepiej brzmi. Lecimy.
No, pół tauzena. Dokładnie, poszło pół tauzena. Czyś to oszalał? No lecimy, lecimy, no Retim, no lecimy, no. Nie poddajemy się, tylko lecimy. Bardzo dziękuję, Retim. Ja nie wiem, co ci się stało, ale czuję się normalnie niezręcznie.
Speed brake still out. Chowam speed brake'i. Schodzę na jedynkach. No powiem wam tak. Jest szesnaście tysięcy, on idzie niby w dół, ale ja mam obawy, że on się wy-, wyrobi, no. Sebastian, oj, retim, retim. Kamil, jesteś, dobrze. No niestety musiałem zrestartować O B S a. O B S się przywiesił. A symulator nie, co ciekawe. Godzina jedenaście, to ona dobrze mówiła tam, godzina dwadzieścia coś chyba z kawałkiem, lot trwa. Z Zagrzebia do Berlina. A Darek, y, widzę, y, to jest Daniel? A nie, to Daniel jest. Nie, Dawid jeszcze, przepraszam, to Dawid. Mordrak. Widzę, że ścieżki nie trzyma, trzeba mu pomóc. Redim, co się stało? Nic się nie stało. Teraz piwo otwarłem, a ostatnie tipy wpadły jakoś na początku roku. Aha, aha, nadrabiasz, <laughs> no, nadrabiasz, dobra. Spoko, dziękuję, no. Rozumiem, że następne dwadzieścia sześć. <laughs> Dobra, spoko, luz. Ja się dobrze bawię, słuchajcie, ja mam, ja mam frajdę, że się dobrze bawię, po prostu się tu dobrze bawię. Ja lubię te symulatory, ja lubię tu latać. Jezus, ja już od kiedy zacząłem latać wirtualnie, jeszcze w tych starych symulatorach takich, kurna, dzisiaj to byśmy się z tego śmiali, a ja już wtedy poczułem, że ja lubię to robić, po prostu lubię latać wirtualnie, lubię latać tymi samolotami, lubię zwiedzać świat, lubię odwiedzać nowe miejsca, pomimo że nie czuję się tego klimatu, ale jednak a to inne ukształtowanie terenu, a to y, inna temperatura. Wiadomo, tej temperatury też się wirtualnie nie czuję. O, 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 o. Coś wczytuję? Wow, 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 ale tnie. Ale kurde tnie. Dobra, klatki wracają do życia. Nie wiem, co się wydarzyło.
Lima Papa Romeo two one three, contact Berlin approach one two one decimal one three.
Berlin approach one two one decimal one three. Lima Papa Romeo two one three.
E, użycie dysku sprawdź sobie. Nie, ale już puściło, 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 wiesz?
Berlin approach.
Przy, przycięło, przycięło, ale puściło.
Lima Papa Romeo two one three, Alpha Tango Golf two four Lima arrival. Passing flight level one one zero, descending to flight level one zero zero.
Ale wiesz co, to było chwilę. Przycięło przez chwilę, nawet tam było coś z wiramem.
Lima Papa Romeo two one three. Identified. Continue descend three thousand, Q N H one zero one seven.
Tak. one zero one siedem.
Continue descent three thousand, Q N H one zero one seven, Lima Papa Romeo two one three.
Dobra. Już localizera to złapał. Localizera już złapał. Tak, tak, Juliusz, lecimy, lecimy. Nie, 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 ja tam nie odpuszczam do końca, tutaj walczę, wiesz. Nie chcę, nie chcę, chciał, nie chciałbym was zostawiać też, żebyście nie wiedzieli, jak, te, jak to lądowanie, wy, wy, bo mi symulator działa, jak gdyby. To nie chciałem was zostawiać, żebyście też nie, żebyście mogli zobaczyć, jak to, jak to wyglądało. A tym bardziej, że ja dzisiaj będę trenował Autolanda, więc zobaczymy. Cały czas go tutaj trochę hamuję, może już teraz chyba niepotrzebnie. No, pogoda, pogoda faktycznie tu piękna jest. W zasadzie u mnie za oknem jest tak samo. Dzisiaj byłem, znaczy teraz między, między streamami byłem w sklepie, byłem na spacerze z psami. No to kurde cieplutko, fajnie jest, naprawdę przyjemnie. jeden zero jeden siedem, dobrze. Mhm. Nie no, ja Juliusz, no kurde wiesz, jak jest taka opcja, po prostu zresetowałem szybko tego O B S a i odpaliłem go od nowa. Tylko ja mam takie wrażenie, że on jest wysoko strasznie. Co prawda jest tam dwadzieścia cztery mile, więc jeszcze kawałek drogi jest do niego. Yy, trzeba będzie aktywować pewnie fazę podejścia.
Ale to za chwilę jeszcze. Na razie powolno, powolne schodzenie. Powolne... O, teraz jest I L S. Co on tak jakoś dziwnie wbił? No powiem wam dziwnie, ten I L S jakoś tak z boku jest. Mm. No. Dlaczego? Być może dlatego, że on później się kawałek trochę zmieni kurs jeszcze, dobra. No na razie idzie zgodnie z profilem. No zobaczymy, zobaczymy. A tu wiatraków jest. Sporo, sporo, sporo. Powiem wam, że tu przed Berlinem to ładnie jakieś jeziora są. Takie jakby, nawet bym powiedział takie pojezierze troszeczkę, nawet nie wiedziałem. Chyba już widzę lotnisko. Marek, powiem, grafika w nowej Mafii zajebista ze szczegółami. E, już odpaliłeś, czy jak? Czy widziałeś kogoś? Dobra, troszkę trzeba ze speedbreakować go. Aha, grać właśnie. Mhm. No ja jutro będę grał. Dzisiaj sobie nawet już nie odpalam. Zobaczę, czy klucz dostałem w ogóle. Znaczy dostałem, kupiłem. Tylko miał przyjść mailowo. Dobra. Um, localizer jest ustawiony. Siemanko Jakub. Klapę dwójki. Flaps tu. Pas już widzę. Wezmę sobie tryb approach.
Flight Director drugi. Flaps trzy. Speed brake armed. Flaps full. Teraz złapał localizer. I słuchajcie, autoland, autoland. Automatyczne lądowanie, nic się nie odpinam. Dzisiaj testuję autoland.
Lima Papa Romeo two one three, turn right heading three four zero.
No czyś ty oszalała.
Right heading three four zero. Lima Papa Romeo two one three.
O kurnia, panie. Ale ładnie.
Lima Papa Romeo two one three, turn right heading three five five.
Mhm, tak.
Right heading three five five. Lima Papa Romeo two one three.
Mm, co? Twoja siostra z... Co? Masakra, Lubson. O Jezu.
Lima Papa Romeo two one three, turn left heading zero five five.
Left heading zero five five.
Współczuję.
Lima Papa Romeo two one three.
Cabin crew, take your seats for landing.
Jezu, to jak jakieś Mazury. Wyglądają jak Mazury. Sign. Nic nie dotykam, nic nie odpinam. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
Nic nie dotykam.
Lima Papa Romeo two one three, turn left heading zero eight five.
To ja wylądował. jeden trzydzieści osiem.
Left heading zero eight five, Lima Papa Romeo two one three.
Ładnie.
Lima Papa Romeo two one three, when vacated contact ground one two nine decimal five zero five.
No kurde, zrobił autolanda. Zrobił autolanda. No.
When vacated, contact ground one two nine decimal five zero five, Lima Papa Romeo two one three.
Pamiętam, jak kiedyś Fly-by-Wire mi często robił autolanda sto pięćdziesiąt stóp na minutę chyba. O. Ja teraz bardziej patrzę pod, po, po G niż po e, stopach na minutę. Bardziej się skupiam teraz na to, jakie przeciążenie było przy lądowaniu. Dobra.
Berlin Ground, Lima Papa Romeo, two one three, runway vacated.
Lima Papa Romeo two one three, taxi to gate Charlie one four, via Romeo Bravo Echo.
Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Berlin. The local time is now nineteen thirty-four, and outside the temperature is a pleasant twenty-five degrees with clear skies.
Taxi to gate Charlie one four, via Romeo Bravo Echo, Lima Papa Romeo, two
Please remain seated with your seatbelt fastened until the
O, kurde,
one three.
aircraft has come to a complete stop and the seat
przycięło mnie.